Zastanawialiście się kiedyś, jak bardzo straszne mogą być zdjęcia? Możliwe, że niektórzy z was słyszeli o jednej z najdziwniejszych tradycji z epoki wiktoriańskiej, w której uwieczniano wizerunek człowieka zaraz po jego śmierci, czasami z rodziną lub pojedynczą osobą obok. Brzmi przerażająco? Jednakże nie jest to jedyna rzecz, którą tutaj pokażę. Ja jestem Savander. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy rzut oka widzimy rodzinę śpiącą na jednym łóżku wraz z trojgiem dzieci. A co jeżeli wam powiem, że oni nie żyją? Że zostali zamordowani przez niejakiego Jodiego Hamiltona? 12 października 1906 roku rodzina Parsons została zastrzelona oraz wrzucona do zatoki Piney. Po niedługim czasie rybak wyłowił ciała rodziny. Została ona zaniesiona na łóżko, po czym zrobiono im zdjęcie, które tutaj wam pokazałem. Można by pomyśleć, że zdjęcie to zostało wycięte z jakiegoś filmu i w sumie wiele byście się nie pomylili. W końcu jest to zdjęcie z Halloween i to takiego, które odbyło się w 1925 roku. Osobiście, gdybym takie stwory zobaczył przed swoimi drzwiami, nie wiem, czy byłbym skory do ich otwarcia. Następne zdjęcie jest z serii post mortem, czyli te po śmierci. Jak widać, są na nim dwie siedzące kobiety, a obok nich szkielety ludzkie. Jedynie można się zastanowić, czy aby na pewno ta kobieta po prawo żyła podczas robienia tego zdjęcia. Trzeba przyznać, że niektórzy mają zadziwiające hobby i nie zawsze jest to pozytywne stwierdzenie. Horatio Gordon Robley był żołnierzem, artystą, ale przede wszystkim kolekcjonerem. Ale nie takim zwykłym. Kolekcjonował on mokomokai, czyli rytualnie zakonserwowane odcięte głowy pochodzące z Nowej Zelandii Maorsów. Samo zdjęcie nie wygląda makabrycznie, ale gdy już wiadomo, co za nim się kryje, to można się przerazić. Zdjęcie to wygląda przerażająco. Osoby bez rąk, odcięte głowy, które leżą na ziemi. A co jeżeli wam powiem, że to manekiny? Co prawda trochę spalone i zniszczone, ale wciąż manekiny. Wyglądają one bardzo realistycznie. Zostały one zniszczone podczas pożaru w muzeum Madame Tussauds Wax w Londynie w 1925 roku. Okej, to wszystko, to wszystkie zdjęcia, które chciałem dzisiaj wam pokazać. Jako że nie jestem jakoś specjalnie wylewny, to jedynie was poproszę o ewentualne napisanie komentarza na dole. Zawsze możecie obejrzeć drugi raz, jeżeli wam się podobało. Taki mój pomysł. Możecie zostawić łapkę w górę. Także. Dziękuję. Na razie.